Pierwszy mit, który obalają same nauki przyrodnicze, to jest mianowicie mit o ciągu ewolucyjnym od małpy do człowieka. Mit o ciągu ewolucyjnym od małpy do człowieka. Otóż współcześni paleontolodzy pokazują na nowe odkrycia, które co? Świadczą na przykład o równoczesnym występowaniu dinozaurów i ludzi. To są odkrycia samych przyrodników. W tym samym czasie okazuje się, istnieją dinozaury i ludzie. Dalej są odkrycia o wspólnym występowaniu szczątków kopalnianych organizmów rzekomo należących do bardzo różnych er geologicznych. Dalej o występowaniu zupełnie niezmiennych organizmów w erze rzekomo bardzo odległych czasowo warstwach kopalnianych. Jeden z takich współczesnych paleontologów, Hans Zillmer, autor szeregu prac z paleontologii, także w Polsce publikowanych, publikuje zdjęcia żyjących obecnie ludzi o czaszkach zupełnie takich samych jak u neandertalczyków oraz zdjęcia czaszek małp w takim kształcie jak australopiteki. W ten sposób wołają sami przyrodnicy, że ten mit o tym ciągu właśnie, gdzie człowiek pochodzi od małpy, należy właśnie zacząć obalać i oczywiście zacząć dyskutować zupełnie w inny sposób. Drugi mit, który został jakby wyprodukowany w ramach nauk przyrodniczych, to jest mit o datowaniu er geologicznych na podstawie warstw geologicznych. Otóż jest to tak zwane datowanie stratygraficzne. W badaniach prowadzonych w olbrzymich laboratoriach hydraulicznych na temat tworzenia się warstw geologicznych, jeden z profesorów paryskiej Politechniki, Guy Berthold, które prowadził na Uniwersytecie w Colorado, a także wespół z rosyjskimi geologami z Petersburga, pokazuje, że na powstawanie określonych warstw nie potrzeba wielu milionów lat. Wystarczy tylko co? Pierwsze, dużo nośnej wody z erozji i warstwy takie, o jakich mówią geologowie, na podstawie których datują wiek świata, powstają w ciągu dni, godzin, a nawet minut. W ten sposób właśnie obala mit o tej takiej bezdyskusyjnej kwalifikacji właśnie wieku świata, wieku powiedzmy sobie, na podstawie tworzenia się warstw geologicznych.
I trzeci mit, który także powstał w ramach y, nauk przyrodniczych, mianowicie mit o tak zwanej ewolucji, czyli że o tym ciągu, który tym się przejawia, że jest coraz, coraz to doskonalej, a więc, że świat się doskonali. Bo ewolucja oznacza, że mamy w ciągu tego rozwoju cały czas doskonalenie. Tymczasem okazuje się, że znowu sami przyrodnicy powiadają, jest to olbrzymie sfabrykowany mit, bo wręcz odwrotnie. W ewolucji, w tym co widzimy, jest dewolucja. Dlaczego? Otóż znowu powiadają, można eksperymentalnie wykazać, dochodzi, dowodzi jeden z profesorów, że świat się spala energetycznie i że zasoby informatyczne biosfery kurczą się, ba co więcej, wymierają gatunki, a powstawanie nowych nie obserwujemy w ogóle. To, co robimy, to są mutacje, mutanty i to jeszcze sztucznie robione. Przedstawił też zastraszające dane o geometrycznym wzroście chorób genetycznych u człowieka, zagrażających istnieniu naszego gatunku. Obala właśnie w ten sposób ten mit ewolucji jako ciągu procesu, który jest kierowany poprzez ten dobór naturalny i tworzy coś lepszego. Tymczasem eksperymenty powiadają zupełnie co innego.